Erasmus+ to same korzyści dla naszej szkoły. Od 2020 roku Szkoła Gaudeamus bierze czynny udział w projektach finansowanych przez Unię Europejską. Mieliśmy możliwość wyjazdu do Hiszpanii, gdzie 20 naszych nauczycieli brało udział w szkoleniu językowym oraz kształciło swoje umiejętności w zakresie edukacji dwujęzycznej. Mogliśmy też wyjechać do Dublina, gdzie znowu uczyliśmy się języka angielskiego w kolejnym roku, a także do Reykjaviku na bardzo ciekawe szkolenie dotyczące różnych metod pracy z uczniami, z młodzieżą. Jesteśmy bardzo dumni, że w 2022 roku otrzymaliśmy akredytację, czyli wyróżnienie dla szkół, które mają już swoje doświadczenia, a do tego wysoką jakość w ramach realizacji projektów europejskich. Przez kolejnych 5 lat będziemy mieli co roku gwarantowane dofinansowanie dla szkoleń naszych uczniów, a także innych form wspierających działalność szkoły. W zeszłym roku aż 30 nauczycieli naszej szkoły miało możliwość wyjazdu na różnego rodzaju szkolenia do prawie 20 krajów europejskich. Kolejną formą szkoleń finansowanych w ramach akredytacji są tak zwane job shadowing, czyli wyjazdy nauczycieli do innych szkół w różnych krajach europejskich, gdzie w rzeczywistości szkolnej mogą obserwować, jak pracują nauczyciele w tych szkołach, uczyć się nowych form pracy, no i zbierać najlepsze doświadczenia. A co cieszy nas najbardziej, nasi uczniowie w zeszłym roku po raz pierwszy mieli możliwość wyjazdu na wymianę uczniowską, która trwała 10 dni. Uczniowie klas siódmych i ósmych, aż 18 uczniów, było w Barcelonie, gdzie w zaprzyjaźnionej z nami szkole mogli poczuć się jak uczniowie szkoły hiszpańskiej. Do naszej szkoły w zeszłym roku przyjechali uczniowie z Majorki i w tym roku planujemy kolejne tego rodzaju wymiany. No właśnie, co przed nami w tym roku? Kolejne szkolenia, kolejne wyjazdy na job shadowing, kolejne wizyty w naszej szkole gości z Majorki, z Barcelony, być może też z Włoch. No i wyjazdy naszych uczniów. Szykujemy się do wysłania 3 grup uczniów do różnych krajów, po to, ażeby podczas wymian uczniowskich mogli nawiązywać nowe relacje, uczyć się języków, no i poznawać, jak uczymy się w innych krajach. Jestem przekonany, że korzystając z naszych doświadczeń, projekty Erasmus+ na stałe wpiszą się w wizję edukacyjną naszej szkoły, przyczyniając się do rozwoju naszych uczniów i nauczycieli.